Zadanie 15. Trzy krawędzie wychodzące z jednego wierzchołka prostopadłościanu mają długość 5, 6 i 7. Mowa tutaj o tym wierzchołku, czyli z tego wierzchołka wychodzi jedna krawędź, druga krawędź i trzecia krawędź prostopadłościanu. Czyli widzimy, że to jest prostopadłościan, w podstawie którego znajduje się prostokąt. W ścianach bocznych również znajdują się prostokąty. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Pole powierzchni całkowitej tego prostopadłościanu jest równe. Musimy ocenić, czy musimy sobie przypomnieć, w jaki sposób obliczyć pole powierzchni całkowitej prostopadłościanu. Każdy prostopadłościan ma dwie identyczne podstawy, czyli tutaj musimy policzyć pole podstawy, a ponieważ te podstawy są identyczne, to mnożymy to przez 2. Następnie musimy pamiętać o polu powierzchni bocznej. No ale tutaj w podstawie mamy prostokąt, czyli w ścianach bocznych są parami identyczne prostokąty. Czyli ten prostokąt jest identyczny jak ten prostokąt, czyli będziemy musieli tutaj policzyć pole powierzchni bocznej właśnie tych zakreskowanych prostokątów, a ponieważ ich jest 2, to mnożymy to przez 2 i tutaj sobie zapiszmy, że mamy pole powierzchni bocznej 1. I teraz ten prostokąt na froncie jest taki sam jak ten prostokąt, który stoi z tyłu. Czyli tutaj też będziemy musieli policzyć pole powierzchni bocznej. Już tutaj zapiszmy sobie 2, a ponieważ te prostokąty są identyczne, to też tutaj mnożymy przez 2. No i teraz pada pytanie, w jaki sposób policzyć pole podstawy. Pole podstawy policzymy w taki sposób, że przemnożymy sobie jedną i drugą krawędź podstawy, czyli będziemy mieli 5 razy 6, to nam daje 30. Jeżeli chodzi o pole powierzchni bocznej 1, no to tutaj też wysokość mnożymy sobie przez jedną z krawędzi podstawy. Na przykład tutaj przez 6 uzyskujemy zatem 42. No i pole powierzchni bocznej 2 to też wysokość razy niewykorzystana tutaj wcześniej krawędź podstawy, czyli 7 razy 5 uzyskujemy, to nam w rezultacie daje 35. Oczywiście można byłoby założyć, że to jest pole powierzchni bocznej 1, a to jest pole powierzchni bocznej 2. Te oznaczenia akurat w tym przypadku nie mają większego znaczenia. W związku z powyższym teraz te dane, które tutaj uzyskaliśmy, musimy podstawić do tego wzoru, który tutaj sobie wypisaliśmy. Czyli mamy 2 razy pole podstawy, czyli 2 razy 30. Pamiętaj, że pola liczymy zawsze w jednostkach kwadratowych, ponieważ tutaj nie wiemy, czy to są milimetry, czy centymetry, czy decymetry, czy kilometry, no to tutaj sobie zapisujemy po prostu jednostek kwadratowych. To samo tutaj sobie zapiszemy 2 razy 30 jednostek kwadratowych, dodać 2 razy 42 jednostki kwadratowe i dodać 2 razy 35 jednostek kwadratowych.
No 2 razy 30 to jest sprawa prosta, bo to 2 razy 3 to jest 6, więc 2 razy 30 to będzie 60 jednostek kwadratowych. Jeżeli chodzi o 42 razy 2, to możemy tutaj spokojnie policzyć sobie pod kreską. 2 razy 2 to jest 4 i 4 razy 2 to jest 8, więc tutaj będziemy mieli 80, oczywiście nie 2, tylko 84 jednostki kwadratowe. No i 35, jeżeli nie umiesz razy 2, jeżeli nie umiesz tego policzyć w pamięci, to też możemy to zrobić pod kreską. 2 razy 5 to jest 10, 2 razy 3 to jest 6 plus 1 to jest 70, więc tutaj będziemy mieli plus 70 jednostek kwadratowych. Ponieważ to jest suma, to możemy sobie tutaj tę sumę, czy te liczby, które tworzą sumę, zamienić możemy sobie miejscami. No i pamiętaj, że liczba 84 to jest dokładnie to samo, co 80 plus 4, więc tutaj jak najbardziej możemy sobie zapisać, że będziemy mieli 80 oczywiście jednostek kwadratowych, dodać 4 jednostki kwadratowe. No i teraz dodamy to, co nam wyjdzie, dodajemy do siebie. Mamy 60 plus 70 plus 80. Oczywiście możemy tutaj pamiętać o tym, że możemy to policzyć troszeczkę inaczej. 6 plus 7 plus 8. 6 plus 7 to jest 13, do tego dodajemy jeszcze 8, uzyskując w rezultacie 21, czyli 60 plus 70, tutaj oczywiście będzie wszędzie jednostek kwadratowych, czyli 60 plus 70 plus 80, w takim układzie to jest 210 w tym przypadku jednostek kwadratowych i do tego dodajemy jeszcze te brakujące 4 jednostki kwadratowe, dzięki czemu uzyskujemy tutaj w rezultacie 214 jednostek kwadratowych. Oczywiście, jeżeli masz kalkulator przed sobą, to możesz to jak najbardziej te działania, które ja pisemnie wykonywałam, możesz wykonać na kalkulatorze. W każdym razie widzimy, że tutaj prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź D.